Burzy w podróży zapraszają Was dzisiaj na spacer po Beskidzie Niskim, do Jaślisk, a także do Dukli. Dlaczego warto odwiedzić Jaśliska? Pośród pól te miniaturowe miasteczko tworzy prawdziwą oazę lokalnego spokoju. Pewne miejsca i sytuacje są od wielu, wielu lat niezmienne. Oparły się duchowi postępu, pogoni za nowoczesnością. Budyneczki pogryzione zębem czasu jeszcze dzielnie walczą, dopóki mają właścicieli. Inne niestety odchodzą w niebyt wraz z tymi, których już nie ma. Jaśliska to zdecydowanie jedno z wielu miasteczek, które drzemią, ale na swój sposób żyją znacznie lepiej niż tętnące neonami metropolie. Cały hałas i zgiełk świata do Jaślisk na razie nie doszedł. Nie odnalazł drogi i niech ta dla dobra mieszkańców nadal nie odnajdzie. To miejsce jest wyjątkowe i piękne. Proste, spokojne i przytulne. Jaśliska to miejscowość położona na trasie pomiędzy Komańczą a Duklą. To malownicze miasteczko na prawach gminy. Ma niebywały urok, któremu dosłownie nikt nie jest w stanie się oprzeć.
Zobacz, tu mieszkają ludzie, tu chata?
Nie.
To są te firanki?
Chyba nie, ale ona się przewraca.
A ta chata już zapadła.
Ale to ty wiesz. Nie to się
A tu ktoś mieszka normalnie, widać tutaj.
To tak.
W chałupie.
To jest zlecone.
Maleńkie polskie Hollywood. Ostatnimi laty Jaśliska stały się modną sceną dla filmów fabularnych. Kręcono tutaj m.in. Wino truskawkowe, popularny film na podstawie prozy Andrzeja Stasiuka ukazujący specyfikę małomiasteczkowej społeczności w Beskidzie Niskim, a także film Twarz, który został nagrodzony Srebrnym Niedźwiedziem na festiwalu w Berlinie oraz ostatnio kandydat do Oscara Boże Ciało.
No tak, no takie były informacje.
Tak, to były informacje. Dawniej sprzedawano wino, ponieważ wtedy przebiegał
Jesteśmy w piwnicach w Jaśliskach pod szkołą.
wino. I teraz tak, no widać, gdzie jest ingerencja trochę nasza, bo chcieliśmy, żeby właśnie udostępnić do zwiedzania, żeby przynajmniej pozatykać troszkę te takie dziury, ale no nie ma oświetlenia, to jest
Tak, tak. Mhm.
Zrobią.
trochę ból, ale Ale
Ale ładnie jest to tutaj, takie kamienie powykładane są, sklepienia, to ładnie to wygląda.
tak, te wszystkie te sklepienia, tak, one są takie, jakie były.
Taka architektura. Nie cegła, tylko takie kamienie powkładane są.
Ale i chłodno, nie?
Tak to wygląda.
Tak, chłodno.
Piwnice są pod całymi jaśliskami. Krążyła kiedyś historia, że są połączone, tak że można było przechodzić z jednych do drugich.
Z jednej do drugiej.
A czy tak jest, to nie wiadomo.
Nie wiadomo.
Największe są prawdopodobnie pod ratuszem. Budują sery pleśniowe, wykorzystują sobie jakoś.
O.
No bo kiedy piwnice służyły do przechowywania win, przez to też jaśliska się bogaciły, że mogły składować, miały prawo składu i składowano właśnie w piwnicach wino, przez to po prostu pobierały opłaty, tak zwane myto. Później no, piwnice służyły jako tak zwana dzisiejsza lodówka, przechowywanie
No. Ale zimno czuć od razu. To nie jest
Tak,
pożywienia czuć,
tak
chłodno.
tak?
głęboko.
Tak.
Dokładnie. Tutaj jeszcze można sobie podejść dalej do kolejnej. Tu jest jeszcze kawałek.
Jak strasznie w podziemie.
Ale lopy.
Życie kwitnie za murami.
Tak wygląda nasz. Dokładnie.
Na Boże Ciało się szykuje.
Szykują się nowe, taka pogoda była, bo
Ja wczoraj tragicznie.
opowiadają, no właśnie. W tym środku, a nie, on jest
Żarla, żarla,
Była tak wygląda pomieszczenie kuchni. To jest alkowa, tak zwana dawna sypialnia.
narty, łyżwy.
Też na wystawie na wystawie funkcjonowało, funkcjonowała Straż Graniczna, Komisariat Straży Granicznej.
Tak wyglądała dawniej kuchnia.
Buty. Prawidło.
Fajne. Wszystko zostało poddane
Renowacja.
Ten piec fajny.
zabezpieczeniu, renowacji. Dawniejszy piec chlebowy.
Chlebowy.
Chlebowy piec, tak.
No.
Mamy okazję, mieliśmy już okazję go przetestować. Prowadzimy z Gminnego Ośrodka Kultury warsztaty, prowadziliśmy klub seniora z dziećmi.
Straż Graniczna.
Seniorki pokazywały dzieciom, jak się
Mundury to są.
Mundury Straży Granicznej.
dawniej piekło, prosiaki, placki Szarlotki, gołąbki jakieś ziemniaczane, coś takiego były chipsy na kuchni,
Po panie kapitanie.
A to jest ta szczupa do wyciągania chleba.
ziemniaki. Tak.
Działa.
Paliliśmy.
Czyli dzieje się tu coś.
Żelazko.
No, wystawa jest świeża właściwie. Jako tako otwarcie nie było takiego hucznego, bo no niestety nie dało się, ale otworzone zostały kamienia. Stąd też w herbie Jaślisk są trzy kamienie żarnowe z dwoma młotami skrzyżowanymi. Także i tak jak mówię, wszystkie sprzęty jest pozyskane od lokalnych
O.
osób. Tutaj jeszcze mamy takie przejście do innego sąsiedka.
O! Uważajcie na głowy.
My malutcy.
To tak po prostu mieszkały. Na tej wystawie, co była w sobotę i właśnie on tutaj tak fajnie opowiada. Właśnie fajnie, jak takie starsze osoby opowiadają, bo one to wszystko wiedzą,
To co wiedzą, no, znają.
Wiedzą.
przeżyły, wiedzą, do czego służyło. Dokładnie sosiek, spichlerz na zboże, beczka do kapusty, do deptania.
No.
No tu jest właśnie ta wystawa malarstwa, o której mówiliśmy, pana Zbigniewa Perwiesa z Krakowa, której otwarcie było w sobotę. Wystawa będzie z nami do końca sierpnia.
Obrazy.
Tak, obrazy. A reszta eksponatów, zdjęcia są już nasze.
Jeśli stare.
No i tutaj właśnie na zdjęciach można zobaczyć, jak dawniej wyglądały Jaśliska.
Kasa, no.
Kasa.
100 zł, przedwojenne chyba to jest. Albo powojenne teraz, to po wojnie zrobiłem. Te takie wielkie.
Rzeczy z dawnego sklepiku żydowskiego, dawniej Żydzi też w Jaśliskach byli. I prawdopodobnie ktoś znalazł skrzyneczkę zakopaną w ziemi właśnie z rzeczami tymi
Mhm.
Schowane.
żydowskimi i tutaj umieściliśmy. A to właśnie te piwnice, w których byliśmy.
A, teraz są zdjęcia.
A tam są te, które są właśnie teraz odremontowane, które pokazywałam Państwu w karczmie.
Aha.
Ładne, też fajne, no.
Jak teraz wyglądają?
Pod kaszą.
Tak.
Mhm.
Aha.
Także tak to wyglądało. No i tu właśnie postać z komisariatu Straży Granicznej, dokładnie.
Straż Granicznej.
Właśnie przekazane tam
Mhm.
Wilk stacjonuje i tutaj właśnie nam przekazał kilka rzeczy właśnie.
Saperka. Saperka. Sztućce.
Nasze
Łuski po tym, po amunicji.
Tutaj wystawa słynnych ludzi, słynnych osób z Jaślisk. Do dziś żyjący ksiądz jeszcze
O.
Stanisław Marczak.
Takie piwnice są prawdopodobnie pod większością domów w Jaśliskach. Kiedyś były połączone prawdopodobnie, natomiast
Medale.
Medale
nikt
Znaczenie.
wyznaczenia, tak, księdza Roberta słynny Józef Bogdański, słynny malarz, swoją wystawę ma w muzeum w Sanoku, w skansenie Stanisław Kuchalik.
tego nie odnalazł, żeby to się łączyły w jedną całość.
Jego wystawę też będziemy mieć otworzoną właśnie w budynku GOK-u. Prowadziły trzy bramy wjazdowe, Dalejowska, Wolańska i Węgierska. A tutaj w gablotach właśnie też można zobaczyć to, o czym mówiłam, te wykopaliska. Misy, dzbany, które zostały wykopane koło cmentarza. Tam jest taki pomnik, kurhan szwedzki tak zwany, i jak właśnie była renowacja, były prowadzone wykopaliska, to w takich dzbankach były zachowane szczątki dzieci. Tak grzebano dawniej dzieci.